Rozkładanie wózka aktywnego z linką. Wózek aktywny rozpoznajemy po lince, która znajduje się z tyłu za siedziskiem. W pierwszej kolejności zablokuj hamulce, dociskając dźwignię w dół. Zablokowany hamulec dociska oponę. To samo zrób z drugiej strony. Następnie zdejmij poduszkę. Połóż ją na siedzenie samochodu lub do bagażnika. Nie kładź jej na ziemi, aby się nie pobrudziła. Następnie zdemontuj boczki. Znajdują się w tych miejscach. Podnieś boczek, tak aby wyskoczył z przedniego i tylnego zaczepu. To samo zrób z drugiej strony. Następnie złóż rączki, jedną oraz drugą. Odkręć motylki. Kręć w lewą stronę, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Gdy poczujesz luz, opuść rączki, jedną oraz drugą. Schowaj rączki do siebie. Chwyć palcami linkę oraz rurkę i pociągnij linkę w górę. To umożliwi złożenie oparcia. Jeśli wózek nie mieści się do bagażnika, możesz zdemontować jego koła. Najpierw odblokuj hamulce. Jeden i drugi. Połóż wózek na bok, chwyć ramę wózka, naciśnij przycisk i energicznym ruchem pociągnij koło w górę. Tak wygląda rozłożony wózek. Składanie wózka aktywnego. Zamontuj koło, dociskając śrubę. Pociągnij linkę w górę i rozłóż oparcie. Zamontuj boczki, trafiając w odpowiednie zaczepy. Mocno dokręć rączki. Połóż poduchę na siedzeniu. Właśnie złożyłeś wózek aktywny z linką.